Powiedz mi, skarbie, powiedz mi, skarbie, że jest ci dobrze. Czy znalazłaś nową dobrą miłość? Jak dzieci się mają? Czy dalej sprzeczają się o miejsce w uszaku? A jak się sprawują Mruczuś i Kropek? Czy wciąż szarpią się o ten beżowy kojec? Wiesz, nie zdążyłem załatwić wszystkich spraw. Wybacz mi, że nie sprzedałem naszej starej osy, że nie zawiozłem mamie słoików z dżemem, które przygotowałaś. Trawy w ogrodzie nie skosiłem, jabłonki nie oberwałem. Nie zagrałem tego dnia z dziećmi w kosza. Nie przytuliłem cię, nie powiedziałem kocham cię. To przyszło tak nagle, nieplanowanie, niespodziewanie. Zaskoczyło mnie bardzo, jak i was. Ale powiem ci, że tu jest cudownie i mam dużo czasu na myśli o was. I będę tutaj czekał na ciebie, na dzieci, na pozostałych, na wszystkich. Tylko nie spieszcie się. Zróbcie na ziemi to, co macie zrobić. Z miłością i radością.